Po reklamie.
W wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat zmarła Elżbieta druga. Fakty w R M F F M.
Powtarzam za tobą, brytyjska królowa Elżbieta druga nie żyje. Miała dziewięćdziesiąt sześć lat, z których siedemdziesiąt oddała służbie publicznej i zasiadała na tronie. Teraz rządzić będzie najstarszy syn Elżbiety, Karol. W faktach przybliżymy najważniejsze wydarzenia z życia monarchini, a nasi reporterzy zbierają już pierwsze komentarze. Nie żyje brytyjska królowa Elżbieta druga. dziewięćdziesięciosześcioletnia monarchini zmarła na zamku Balmoral w Szkocji. Była przy niej najbliższa rodzina. Łączymy się z naszym korespondentem Bogdanem Frymorgenem.
Dobry wieczór, witam. Flaga powiewa w połowie masztu nad Pałacem Buckingham. Wszyscy byliśmy na ten moment przygotowani, więc nie jest to do końca zaskoczeniem. Od wydania tego komunikatu o stanie zdrowia królowej czas jakby stanął w miejscu i zaczęło się wielkie oczekiwanie. Najważniejsze jest to, że najbliższa rodzina królowej była w stanie dojechać na czas do Szkocji, do Balmoral. Nie wiem, jak wyglądało to ostatnie pożegnanie, ale królowa zmarła w towarzystwie najbliższych. To niezwykle smutna wiadomość dla wszystkich Brytyjczyków, dla których Elżbieta druga była symbolem na pewno ciągłości monarchii, stabilności i poświęcenia w imię publicznego dobra.
Bogdanie, a co dalej? Co czeka nas w najbliższej przyszłości?
No, w oświadczeniu, jakie wydał Pałac Buckingham, czytamy, że król Karol i królowa małżonka pozostaną jeszcze na noc w Balmoral, ale jutro powrócą do Londynu, by nadzorować i poprowadzić okres żałoby, czyli sukcesja jakby automatycznie już nastąpiła. Uruchomiony też został program o nazwie London Bridge, stworzony na wypadek śmierci królowej. Wszystko realizowane będzie teraz z militarną precyzją. Prowadzą go zresztą byli wojskowi obeznani w logistyce. A pogrzeb królowej, oczywiście nie znamy jeszcze daty, będzie potężnym międzynarodowym wydarzeniem. Rodzina królewska straciła matkę, babcię i prababcię, a świat jedną z najbardziej znanych postaci w nowożytnej historii.
Trwa specjalne wydanie faktów R M F F M.
W których teraz nasz dziennikarz Maciej Sztykiel. Maćku, witam cię.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Przypomnijmy najważniejsze wydarzenia z życia królowej Elżbiety drugiej.
W czasie swojego panowania mianowała aż piętnastu premierów. Pierwszym z nich był Winston Churchill. Liz Truss była ostatnim, została mianowana w ostatni wtorek. Elżbieta Aleksandra Maria była królową Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej, głową piętnastu innych państw. Znana na całym świecie, przyciągała tłumy gdziekolwiek się pojawiła, mówi Elżbieta Królikowska-Awi, długoletnia korespondentka w Wielkiej Brytanii, doradca w, w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i tłumaczka książek o rodzinie królewskiej.
Zawsze było to ogromne widowisko, prawda? Bardzo spektakularne właśnie imprezy. Rocznie, jeszcze do niedawna, realizowała około czterystu pięćdziesięciu spotkań z ludźmi.
Przy różnych okazjach, prawda, przecięcia wstęgę, otwieranie stadionu, prawda, czy jakiejś biblioteki. Kobieta o niezwykłym poczuciu obowiązku.
I to podkreślają wszyscy. Elżbieta druga była niesamowicie oddana obowiązkom i służbie narodu, czego nie przysłoniły jej prywatne aspiracje.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong.
Deklaruję przed wami wszystkimi, że całe moje życie, bez względu na to, czy będzie długie, czy krótkie, poświęcę służbie wielkiej rodzinie Imperium Brytyjskiego, do której wszyscy należymy. Mówiła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku królowa Elżbieta druga. W czasie drugiej wojny światowej była kapitanem w brytyjskiej armii. Prywatnie matka, babcia i prababcia.
Dziś modlitwy wszystkich Brytyjczyków i nasze myśli są przy rodzinie królewskiej, mówi naszemu reporterowi Michael Dębiński z Polsko-Brytyjskiej Izby Gospodarczej. Rozmawiał z nim reporter Mateusz Chłystun, z którym łączymy się w faktach. Mateusz, twój rozmówca śledził dokładnie i czekał na jakiekolwiek wieści z pałacu Balmoral, gdzie w ostatnim czasie przebywała królowa.
Tak, podobnie jak wszyscy Brytyjczycy przywiązani do tradycji i tożsamości narodowej.
Ogromne, ogromne zmartwienie. Widać, że wszelkie różnice polityczne odchodzą i wszyscy z myślami, z modlitwami są z rodziną królewską w tej chwili.
Usłyszałem od Michaela Dębińskiego, którego zapytałem też o znaczenie monarchini dla Brytyjczyków.
Nadal to królowa to jest najważniejszą postacią Wielkiej Brytanii. To jest osoba, która odzwierciedla tradycję i ciągłość i tożsamość narodu.
Jak mówi mój rozmówca, niepokojącym sygnałem dla jego narodu był fakt, że Elżbieta druga przyjęła nową premier Wielkiej Brytanii Liz Truss w rezydencji w Balmoral, a nie w pałacu Buckingham w Londynie. Był to pierwszy taki przypadek w historii. Po dwóch dniach od tamtego spotkania stan zdrowia monarchini gwałtownie się pogorszył.
I dzisiaj cały świat pogrążony jest w smutku po śmierci brytyjskiej królowej. Teraz w faktach łączymy się z naszym korespondentem w Waszyngtonie, Pawłem Żuchowskim.
Amerykańskie stacje telewizyjne już od rana poświęcały temu tematowi bardzo wiele uwagi. Z całą pewnością za chwilę będzie oficjalny komunikat Białego Domu. Już wcześniej płynęły informacje, że Joe Biden przekazał brytyjskiej premier, że jego myśli i myśli jego żony są dziś z królową i rodziną królewską. Brytyjska monarchia jest bardzo popularna w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza to zainteresowanie wzrosło od czasu, gdy Amerykanka Meghan Markle poślubiła księcia Harry'ego. Przypomnijmy, że królowa Elżbieta druga wielokrotnie spotykała się z prezydentami Stanów Zjednoczonych, jak również gościła w Białym Domu tutaj w Waszyngtonie. Ostatni raz królowa widziała się z Joe Bidenem latem zeszłego roku. Było to, jak relacjonowano, serdeczne spotkanie, gdy przyjmowała przywódców G siedem. Spotykała się ze wszystkimi amerykańskimi przywódcami od czasu Harry'ego Trumana, z wyjątkiem prezydenta Johnsona. Ja właśnie w tej chwili otrzymałem z Białego Domu informację, że zaplanowane na dzisiejsze popołudnie wystąpienie prezydenta Bidena w sprawie szczepionek zostało odwołane po śmierci królowej. To też pokazuje, jak ważna jest to informacja także dla amerykańskiej administracji i dla Amerykanów. Z Waszyngtonu Paweł Żuchowski.
I to było specjalne wydanie Faktów. Przypomnę, zmarła brytyjska królowa Elżbieta druga. Wszystkie ważne informacje znajdziecie też w relacji minuta po minucie na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. A kolejne specjalne wydanie Faktów R M F F M poświęcone zmarłej monarchini punktualnie o dwudziestej pierwszej.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.